Krajem, który najboleśniej przekonał się, jak bardzo tragiczne skutki ma introdukcja obcych gatunków, jest Australia. Tamtejsze ustawodawstwo jest pod tym względem najbardziej restrykcyjne na świecie. Za samo tylko przywiezienie tam jakiegoś zwierzęcia czy rośliny grożą bardzo surowe kary. Jednak, co pokazywaliśmy również w papuziej telewizji, wolne loty papug są tam popularne i biorą w nich udział również papugi z innych rejonów świata. A przecież nie trzeba chyba udowadniać, że w tamtejszym środowisku adaptacja tych ptaków byłaby zdecydowanie łatwiejsza niż na przykład w Polsce. Co prawda żadna papuga, nawet aleksandretta obrożna, która zamieszkuje już wiele polskich miast, nie znalazła się jeszcze na liście gatunków obcych zagrażających naszej faunie, czyli tak zwanych I G O. To skrót od inwazyjne gatunki obce, których przetrzymywanie, hodowla, a nawet transport są zabronione. Ale bez wątpienia papugi to u nas gatunki obce, a w ustawie o gatunkach obcych, która niedawno weszła w życie, znalazł się artykuł siódmy
Zakazuje się wprowadzania do środowiska oraz przemieszczania w środowisku gatunków obcych.
i dotyczy to nie tylko tych inwazyjnych, zagrażających naszej faunie, ale wszystkich gatunków obcych. Wywołało to poruszenie w papuziej społeczności. Przez stulecia papugi były przetrzymywane w zamkniętych klatkach, a ostatnie dekady przyniosły ogromną rewolucję w postrzeganiu papug do towarzystwa. Traktowane są podmiotowo jak członkowie rodzin, co zaowocowało poprawą ich dobrostanu. Z uwagi na ich wysoką inteligencję są silnie związane emocjonalnie ze swoimi opiekunami i często przemieszczają się wraz z nimi. Nie są już latami przetrzymywane w domach, lecz wychodzą z opiekunami na spacery i towarzyszą im w wyjazdach wakacyjnych. Dzięki spopularyzowaniu szelek dla papug możliwe jest zapewnienie im bezpiecznych warunków przebywania poza domem. Trudno przecenić korzyści, jakie te spacery przynoszą dla zdrowia psychicznego i fizycznego papug do towarzystwa. Dla utrzymania dobrego zdrowia ptaków niezbędny jest też ruch, jakim jest dla nich lot. I podczas gdy małym papużkom można zapewnić taki ruch w mieszkaniu, to loty dużych papug w małych, zamkniętych pomieszczeniach są niemożliwe. I również na tym polu mamy w ostatnich latach duży postęp. Coraz więcej papug trenuje się do tak zwanych wolnych lotów. Trudno więc papugi towarzyszące nam w naszych domach traktować jako gatunki obce. Stały się naszymi zwierzętami domowymi. Nakaz przetrzymywania ich wyłącznie w mieszkaniach byłby krokiem wstecz na drodze do poprawy ich dobrostanu.
Dlatego ja rozumiem, że przywołane w artykule siódmym wprowadzenie do środowiska należy rozumieć jedynie jako umyślne wypuszczanie zwierząt na swobodę. Trudno byłoby dopuścić, że wprowadzenie do środowiska mogłoby być interpretowane jako zakaz wychodzenia z oswojoną papugą na spacery w szelkach, wypuszczania na wolne loty czy wyjechania z emocjonalnie związaną z nami papugą na urlop czy działkę. Coraz więcej hoteli przyjmuje przecież zwierzęta domowe. Pamiętacie film o Marku z Holandii, który przed sądem bronił praw swojej papugi do wolnych lotów? Holendrzy mają trochę inny, bardziej ogólny zapis w ich ustawie o ochronie przyrody.
Zabronione jest wypuszczanie zwierząt.
Holenderski sąd uznał, że aby wolne loty papug można było uznać za wypuszczanie, musiałby z niego wynikać zamiar wypuszczenia zwierząt na wolność. A Mark takiego zamiaru absolutnie nie miał. Wręcz przeciwnie, trenując papugi do powrotów na komendę, podjął starania, żeby do niego wracały. No ale po wejściu w życie naszej ustawy o gatunkach obcych, właścicielom papug zaczęły nasuwać się wątpliwości co do legalności dotychczasowych aktywności z ich pupilami. No bo idąc wcześniejszym tokiem rozumowania, powinniśmy też zapytać, czy na przykład przewiezienie nowo zakupionej papugi od hodowcy z innego miasta do miejsca zamieszkania nowego opiekuna nie będzie czasem przemieszczaniem w środowisku. A rozumując w ten sposób jeszcze dalej, dochodzimy do absurdów, no bo w takim razie może przewiezienie chorej papugi do weterynarza też trzeba by rozumieć w świetle ustawy jako przemieszczenie w środowisku. Na początku stycznia w przestrzeni publicznej pojawiła się informacja powołująca się na Ministerstwo Klimatu i Środowiska dotycząca zakazu wolnych lotów papug. Zaznaczono, że dotyczy on papug z zamkniętych hodowli. No ale nie wypuszcza się przecież na wolne loty papug hodowlanych, które nie są oswojone i nie były trenowane. Otwarcie woliery hodowlanej i wypuszczenie na swobodne loty papug z zamkniętej hodowli byłoby patologią. Na czym wolne loty polegają i jakie papugi nadają się do trenowania wolnych lotów, powiedziałem w poprzednim filmie. Dlatego poprosiliśmy ministerstwo o interpretację tego przepisu w kontekście wolnych lotów papug do towarzystwa i innych aktywności naszych pupili. Najpierw wyjaśnię, jak rozumie ono terminy zawarte w ustawie.
Przez wprowadzenie do środowiska należy rozumieć przemieszczanie gatunku poza jego naturalny zasięg na skutek interwencji człowieka.
Należy więc przyjąć, że nasi pupile zostali już wprowadzeni do naszego środowiska przed wejściem w życie ustawy. Więc nas dotyczy teraz tylko ten drugi termin.
Przemieszczanie w środowisku oznacza zmianę, na skutek interwencji człowieka, miejsca występowania gatunku, który już wcześniej został wprowadzony do środowiska.
Na szczęście okazało się, że eksperci ministerstwa, choć nie dla każdego rodzaju aktywności, rozumieją to przemieszczanie się trochę podobnie jak sąd holenderski.
Wyprowadzanie papugi w sposób uniemożliwiający jej dowolne i niekontrolowane poruszanie się w środowisku, a za taki można uznać wyprowadzanie w szelkach na ramieniu, nie będzie stanowiło wprowadzania do środowiska w rozumieniu ustawy o gatunkach obcych. Podobnie przewożenie papugi na wczasy, do weterynarza czy od hodowcy z innego miasta jako zwierzę towarzyszące w sposób uniemożliwiający ucieczkę, na przykład w klatce, nie będzie stanowiło przemieszczania w środowisku w rozumieniu ustawy o gatunkach obcych.
Oczywiście proszę nie brać dosłownie tych słów o przewożeniu w klatce. O tym, jak bezpiecznie przewozić papugę zarówno dla niej samej, jak i dla środowiska, opowiedziałem już w filmach o transportowaniu papug. W każdym razie, zdaniem ekspertów ministerstwa, którzy nad odpowiedzią na nasze zapytania pracowali trzy miesiące, nie złamiemy artykułu siódmego ustawy, jeśli nie pozwolimy naszej papudze poruszać się w sposób dowolny i niekontrolowany. A przecież, wypuszczając na wolne loty wytrenowaną papugę, nie pozwalamy jej poruszać się w sposób dowolny i niekontrolowany. Wytrenowane papugi to takie, które nauczone są wracać na komendę. Ponadto w dzisiejszych czasach są już w większości wyposażone w nadajniki G P S umożliwiające ich lokalizację. Jednak w tej kwestii eksperci ministerstwa mają inne zdanie. Opowiem o nim Państwu w kolejnym filmie, bo czekamy jeszcze na doprecyzowanie pewnych kwestii przez ministerstwo. W każdym razie możemy być pewni, że nie złamiemy prawa, jeśli będziemy przewozić papugę lub wychodzić z nią na spacer w sposób kontrolowany i uniemożliwiający jej ucieczkę. A za takie sposoby eksperci uważają szelki, klatkę czy transportówkę. Ale nie tylko. Uważają, że dobrostan papug można też zapewnić poprzez regularne przycinanie lotek.
Trzymanie ptaków gatunków obcych na szczelnie ogrodzonych obszarach, a którym uniemożliwiono przelatywanie przez ogrodzenie, na przykład poprzez regularne, właściwe przycinanie lotek, nie będzie stanowiło wprowadzania do środowiska.
Wygląda więc na to, że tę poprawę dobrostanu papug potraktowaliśmy trochę na wyrost.